Wyraz naszej wdzięczności za każdego człowieka, który w obliczu współczesnych zagrożeń i ataków na rodzinę z determinacją broni jej godności.
Spraw, Panie, by polska rodzina, silna Bogiem i miłością, w rzeczywisty sposób odmieniła oblicze tej ziemi zgodnie z Twoją wolą.
Niesiemy w darze ołtarza instrukcję o szacunku dla rodzącego się życia ludzkiego i o godności jego przekazywania. Donum Vitae, czyli dar życia. Ręcznie przepisaną w całości przez szczecińską młodzież na ponad 100 metrach białego płótna i niesioną w tegorocznym Marszu dla Życia.
Spraw, Panie, aby wszystkie wątpliwości i dylematy związane z ludzkim życiem człowiek rozwiązywał tylko w oparciu o Twoje słowo i naukę Kościoła katolickiego.
Niesiemy chleb i wino, które staną się za chwilę ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Spraw, Panie, abyśmy napełnieni Twoim duchem mieli siłę i odwagę, by mądrze stawiać opór złu, które osłabia i niszczy polskie małżeństwa i rodziny.